Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Krzysztof Jarosław Warner, a to podcast Głębia Myśli. Dziś natomiast wyruszymy w podróż do kluczowego okresu w życiu młodego Józefa. To czas między jego dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Lata właśnie, w których chłopiec z Gori zaczyna przeistaczać się w człowieka, którego świat pozna pod pseudonimem Koba. W poprzednim odcinku śledziliśmy jego dzieciństwo, które było niestety biedne, naznaczone przemocą, ale również pełne czułości matki Keke i pierwszych prób zrozumienia świata. Dziś natomiast zobaczymy, jak szkolne sukcesy i wrażliwość literacka zderzą się z taką brutalną rzeczywistością carskiej Gruzji, bo właśnie to tutaj w murach seminarium duchownego w Tyflisie zrodzi się bunt w naszym młodym Józefie. To właśnie w tych latach Soso odkrywa literaturę, poznaje Darwina, jak i Marksa, traci wiarę w Boga, a zyskuje nową wiarę w rewolucję. Z właśnie takiego cichego semi- seminarzysty stanie się on takim konspiratorem, który wieczorami będzie roznosił ulotki i marzył o przemianie świata. Można powiedzieć, że zrozumienie tych dziesięciu lat to klucz do zrozumienia, jak z takiego wrażliwego poety narodził się taki fanatyczny rewolucjonista Stalin. Jeżeli chcecie oczywiście dowiedzieć się wcześniej, co się działo, to zapraszam Was do pierwszego odcinka o Stalinie, który nagrałem. Oczywiście link będzie pod opisem tego odcinka. A teraz zapraszam Was na wysłuchanie drugiego odcinka o życiu Stalina. W szkole cerekiewnej Soso rozwija swoje talenty. Uczy się podstaw łaciny, arytmetyki. Poznaje żywoty świętych. Szczególnie lubi lekcje literatury i historii, na których chłonie opowieści o gruzińskich bohaterach i carach Rosji. Choć nauka odbywa się po rosyjsku, w wolnych chwilach chłopiec zaczytuje się w gruzińskich podaniach i wierszach. Sam zaczyna pisać drobne wierszyki. Jego wrażliwość literacka zwraca uwagę nauczycieli. Podziwia też gruzińskich pisarzy patriotycznych, jak Rafael Eristawi, którzy sławią piękno ojczystej ziemi. Po lekcjach Soso śpiewa w chórze cerekiewnym. Ma mocny, ładny głos i szybko zostaje solistą chóru. Występuje nawet na ślubach w okolicy. Śpiew przynosi mu nie tylko uznanie, ale i drobne honoraria, które chłopiec skrzętnie odkłada.
Pomimo radosnej natury, Soso doświadcza w szkole także twardej dyscypliny. Zapamiętuje szczególnie jednego z nauczycieli, Dmitrija Czachatoszwiliego, znanego z żelaznej ręki. Ten srogi pedagog wymaga absolutnego posłuszeństwa i regularnie karze uczniów rózgą za najdrobniejsze przewinienia. Surowość szkoły i przemoc ze strony ojca uczą młodego Józefa, że świat jest pełen brutalności. Mimo religijnego wychowania zaczynają rodzić się w nim pytania, dlaczego Bóg na to pozwala? Gdzie jest sprawiedliwość? Przełomowym momentem jest pewien zimny dzień lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Nauczyciele prowadzą uczniów na rynek, by dali przykład moralny. Odbywa się publiczna egzekucja bandytów, zbójników, złapanych w górach. Nastolatkowie drżą z emocji, gdy skazańcy stoją z pętlami na szyi. Ku zaskoczeniu wychowawców, wielu uczniów, w tym Soso, nie odczuwa triumfu sprawiedliwości, lecz współczucie dla skazanych. Młody Dżugaszwili patrzy, jak stracono ludzi z ludu, zapewne zmuszonych do bandyterki przez biedę, i czuje bunt w sercu. Wstrząs po tym wydarzeniu pozostaje z nim na długo. Soso zaczyna dostrzegać, że prości Gruzini żyją w nędzy, gnębieni zarówno przez lokalnych możnych, jak i przez carskich urzędników. Pod wpływem tych refleksji chłopak deklaruje kolegom, że chciałby w przyszłości zostać kimś, kto pomoże ludowi. Na przykład miejscowym urzędnikiem, który zwalczy biedę i niesprawiedliwość. Co więcej, dociekania filozoficzne prowadzą go do kryzysu wiary. Zaczyna rozmyślać nad problemem zła. Jak to możliwe, że Bóg pozwala cierpieć niewinnym? Coraz gorliwiej czyta wszystko, co wpadnie mu w ręce. Również świeckie książki przemycane przez starszych kolegów. W jednej z nich poznaje teorię ewolucji Karola Darwina, która burzy biblijny obraz stworzenia świata. Te lektury i własne przeżycia sprawiają, że około czternastego roku życia Soso traci wiarę. W głębi duszy staje się ateistą, choć przed matką i księżmi jeszcze długo będzie to skrywał. Ta wewnętrzna przemiana, odejście od dziecięcej pobożności to pierwszy krok na drodze buntu młodego Dżugaszwiliego.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku Soso kończy szkołę cerkiewną w Gori z wyróżnieniem. Należy do prymusów, ma piętnaście lat i stoi przed życiową szansą. Dzięki świetnym wynikom i protekcji nauczycieli otrzymuje stypendium na naukę w seminarium duchownym w Tyflisie, dzisiejszej Tbilisi. Dla ubogiej Keke to spełnienie marzeń. Jej syn będzie kształcił się na prawdziwego duchownego w stolicy regionu. Matka i syn pakują skromny dobytek i wczesnym latem wyruszają w długą podróż do Tyflisu. To około osiemdziesiąt kilometrów od Gori. Najpierw wozem konnym przez pagórki i doliny Kaukazu, potem pociągiem. Linia kolejowa zbudowana kilka lat wcześniej łączyła Tbilisi z zachodnią Gruzją. Dla chłopaka, który dotąd rzadko opuszczał Gori, wielogodzinny stukot kół i widok dymiącej lokomotywy są ekscytującą nowością. Gdy dociera na miejsce, ich oczom ukazuje się gwarna metropolia. Tbilisi pod koniec dziewiętnastego wieku to tętniące życiem miasto. Mieszanka kultur i języków. Na ulicach słychać gruziński, ormiański, rosyjski, a nawet perski i turecki. W powietrzu unosi się aromat przypraw na bazarach i dym z kominów fabryk. Po bruku dzwonią podkowy koni ciągnących dorożki. Na głównych alejach widać eleganckie damy z parasolkami i oficerów w carskich mundurach. Zaś w wąskich uliczkach Starego Miasta krzątają się przekupnie i rzemieślnicy. Gruzini stanowią tu mniejszość. Największe społeczności to Ormianie i Rosjanie, co widać po szyldach sklepów i architekturze świątyń. Ormiańskie kościoły sąsiadują z cerkwiami prawosławnymi. Młody Dżugaszwili chłonie te widoki z zaciekawieniem i lekkim onieśmieleniem. Seminarium duchowe w Tbilisi okazuje się być instytucją surową i mocno zrusyfikowaną. Budynek seminarium, okazała, choć ponura budowla z szarego kamienia, mieści kilkuset uczniów przygotowujących się do stanu duchownego. Soso oficjalnie zapisuje się na listę alumnów w sierpniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ma wtedy niespełna szesnaście lat i jest nieco starszy od większości kolegów z pierwszego roku. Wielu zaczyna naukę już w wieku trzynastu czternastu lat. Początkowo zamieszkuje razem z matką kątem u znajomych, ale wkrótce jako stypendysta dostaje miejsce w seminarnym internacie.
Jego czesne jest obniżone dzięki stypendium. Płaci tylko czterdzieści rubli rocznie. Jednak i tak jest to spory ciężar dla Keke. Na szczęście dobrzy ludzie z Gori znów pomagają finansowo. A sam Soso postanawia dorabiać po swojemu, by odciążyć matkę. Nadal śpiewa. W Tbilisi dołącza do seminarium chóru cerekiewnego, a także śpiewa za drobnym wynagrodzeniem podczas nabożeństw i uroczystości religijnych. Część zarobionych par rubli co miesiąc wysyła matce do Gori, która została sama. W ten sposób młodzieniec spłaca wdzięczność za lata matczynego poświęcenia. Plan dnia kleryka w seminarium jest surowy i nie pozostawia wiele swobody. O świcie, gdy miasto dopiero się budzi, uczniowie muszą już stać na baczność na porannych modlitwach. Potem szybkie, skromne śniadanie, kawałek chleba, trochę kaszy i kilka godzin wykładów i lekcji. Po południu znów modlitwa, następnie obiad, niewiele różniący się od śniadania. Często jest to tylko cienka zupa i kasza. Później krótki, kontrolowany spacer wokół gmachu seminarium. Jedyna okazja, by zaczerpnąć świeżego powietrza i rzucić okiem na tętniący życiem Tyfilis za klasztornych murów. Czuliśmy się jak więźniowie, choć byliśmy niewinni. Wspominał po latach jeden z kolegów Soso o tym rygorze. Rzeczywiście, około godziny osiemnastej bramy seminarium zamykają się, uczniowie odmawiają wieczorne modlitwy i o dwudziestej drugiej muszą leżeć już w łóżkach. Podczas gdy za oknem wielkie miasto dopiero rozkwita nocnym życiem. W ciasnym dormitorium śpi po dwudziestu paru chłopców. Łóżko przy łóżku, zero prywatności. Ciszy pilnuje dyżurny mnich, a za złamanie regulaminu grożą kary. Wykładowcami w seminarium są głównie rosyjscy duchowni, prawosławni, o bardzo konserwatywnych poglądach. Traktują miejscowych Gruzinów z wyższością. W ich mniemaniu są oni maluczkimi, których należy ucywilizować po rosyjsku. Język gruziński jest surowo zakazany w murach szkoły. Nawet podczas przerw uczniowie mają obowiązek rozmawiać tylko po rosyjsku. Za przyłapanie na mówieniu po gruzińsku można dostać naganę lub karcer. Soso, wychowany w duchu gruzińskiej kultury przez matkę patriotkę, początkowo buntuje się w duchu przeciw tej zasadzie, lecz musi się podporządkować. Z czasem jednak rosyjski staje się dla niego niemal drugim językiem. Czyta w nim książki i pisze wypracowania, choć do końca życia będzie mówił z gruzińskim akcentem.
Program nauczania obejmuje w szkole zarówno przedmioty religijne, takie jak teologia, Pismo Święte, śpiew cerekiewny, jak i świeckie, historia, literatura, matematyka, języki obce, takie jak łacina, greka, a nawet trochę francuskiego i niemieckiego. Młody Dżugaszwili radzi sobie bardzo dobrze. Ma świetną pamięć i w pierwszych latach nauki utrzymuje wysokie oceny. Koledzy go szanują za bystry umysł. Kilku uczniów nawet pochodzi z Gori, więc Soso nie jest zupełnie sam. Ma wśród nich znajomych również z dawnych lat, co ułatwia mu po prostu życie w seminarium. Początkowo Soso próbuje sumiennie wypełniać obowiązki kleryka. Śpiewa w chórze, uczy się na pamięć długich fragmentów Ewangelii, pisze poprawne wypracowania. Wszystko tak, by nie zawieść matki oczekującej, że syn zostanie kapłanem. Jednak im dłużej przebywa w seminarium, tym bardziej dławi go panująca tam atmosfera. Jezuickie metody, tak po latach określi styl wychowawczy szkoły. Rzeczywiście, młodzież jest nieustannie inwigilowana. Władze seminarium stosują system donosów. Klerycy są zachęcani, by szpiegować kolegów i meldować przełożonym o wszelkich wykroczeniach. W listach czy notatkach osobistych przełożeni bez pardonu grzebią, szukając oznak złych myśli. Soso coraz bardziej to mierzi. Z natury dumny i niezależny. Zaczyna okazać cichy opór wobec niektórych wymagań. Na przykład zapuszcza dłuższe włosy, choć regulamin nakazuje krótko ostrzyżoną czuprynę. Dla przełożonych to jawny akt krnąbrności. Bywa, że spóźnia się na wspólne posiłki albo ostentacyjnie nie ściąga czapki przed mijanym na korytarzu mnichem. Coraz częściej trafia za to do seminarnych ciemnic, malutkich cel z gołą pryczą, gdzie za karę zamyka się niesubordynowanych uczniów. Nawet na kilka dni o chlebie i wodzie. Mimo kar w Soso narasta buntowniczy duch. Już nie wierzy w to, czego go uczą na teologii. Utracił wiarę, choć wciąż zachowuje pozory pobożności, by nie zostać wyrzuconym natychmiast. Jego oceny z czasem się pogarszają, bo przestaje przykładać się do przedmiotów, które go interesują. Za to po kryjomu pochłania inne lektury, takie, których seminarium surowo zabrania.
Właśnie w seminarium Dżugaszwili odkrywa literaturę i idee, które rozpalają mu umysł. Dołącza do potajemnego kółka czytelniczego o potocznej nazwie Tania Biblioteka, gdzie ambitniejsi uczniowie wymieniają się zakazanymi książkami. Soso z zapałem czyta powieści i dzieła, o których istnieniu nie miał dotąd pojęcia. Otwierają się przed nim zupełnie nowe światy. Francuskie i rosyjskie powieści społeczne, dzieła wielkich pisarzy Balzaka, Wiktora Hugo, Tołstoja, Czechowa, Żoli. Poznaje utwory podejmujące tematykę buntu i krzywdy społecznej. Szczególnie silnie wrażenie robi na nim powieść Co robić rosyjskiego autora Mikołaja Czernyszewskiego. Utopia rewolucyjna, napisana jeszcze w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, która zainspirowała już całe pokolenie rosyjskich radykałów. Soso zaczytuje się także w romansowanej historii kaukaskich banitów Ojcobójstwo autorstwa Aleksandra Kazbegi. Jedna z postaci tej powieści, górski zbójnik o przydomku Koba, staje się jego osobistym bohaterem. Koba to coś w rodzaju gruzińskiego Robin Hooda, odważny, wolny, broniący swojego ludu przed uciskiem. Młody Dżugaszwili jest zafascynowany. W gronie najbliższych kolegów sam zaczyna prosić, by nazywać go Koba. Przybiera ten pseudonim, jakby chciał przeistoczyć się z potulnego ucznia seminarium w buntownika i bohatera własnego życia. Ta romantyczna aura buntu bardzo pociąga dojrzewającego Soso. Na lekturze powieści się nie kończy. W ręce wpadają mu również poważniejsze dzieła, prace naukowe i polityczne. Zapartym tchem studiuje Kapitał Karola Marksa. Podstawowe dzieło rozwijającego się ruchu socjalistycznego. Ideały marksizmu, równość klas, walka z wyzyskiem robotników, obalenie starego porządku trafiają na podatny grunt w umyśle chłopaka, który na własne oczy widział biedę i niesprawiedliwość. Marksizm staje się dla niego nową wiarą, świecką religią rozumu i sprawiedliwości społecznej. Soso jest tak zdeterminowany, że próbuje nawet uczyć się języka niemieckiego, by móc czytać Marksa i Engelsa w oryginale.
Wśród rówieśników zaczyna wyróżniać się nie tylko buntowniczą postawą, ale i oczytaniem. Nocami, gdy seminarium śpi, on wymyka się na tajne spotkania młodych entuzjastów nowych idei. Tyfilis w tych latach staje się siedliskiem różnych ruchów opozycyjnych, od gruzińskich narodowców po socjalistów. Coraz więcej robotników w fabrykach zaczyna szeptać o strajkach, a inteligenci debatują w kawiarniach o przyszłości imperium carów. Młody Dżugaszwili wkracza do konspiracyjnego światka socjalistów. Najpierw ostrożnie słucha, potem sam zabiera głos. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku osiemnastoletni Soso zostaje członkiem gruzińskiego koła socjalistycznego zwanego Mesame Dasi. Trzecia grupa. To nielegalna organizacja, w której spotykają się młodzi, idealistyczni Gruzini, dyskutując o niepodległości kraju i ideach równości. Podczas konspiracyjnych zebrań w zadymionych piwnicach i na tyłach warsztatów Soso poznaje działaczy starszych od siebie, między innymi Sylwestra Dżibiaudze, jednego z założycieli Mesame Dasi. Ci starsi koledzy wprowadzają go w praktyki konspiracyjne, jak drukować ulotki na prymitywnej, powielaczowej prasie, jak unikać carskiej policji, ochranki i jak organizować robotników do tajnych zgromadzeń. Młody seminarzysta chłonie te nauki z zapałem. Wkrótce sam zakłada w seminarium małe kółko samokształceniowe. Garstka zaufanych kolegów spotyka się po kryjomu, by czytać zakazane książki i rozmawiać o polityce. Soso staje się w tej grupie nieformalnym liderem. Dzięki swojej wiedzy i charyzmie ma naturalny dar przekonywania. Koledzy słuchają go, gdy opowiada o cudownym świecie bez carów i wyzysku, jaki obiecuje socjalizm. Co odważniejszym rozdaje ulotki i broszury, które zdobywa poprzez Masam Dasi. Pod jednym z pseudonimów pisze oczywiście jako Soselo. Udaje mu się nawet opublikować w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku jeden ze swoich wierszy w nielegalnej gazetce robotniczej Kwali, Pług, wydanej, wydawanej znaczy się przez gruzińskich socjaldemokratów. Wiersz przechodzi cenzurę carską. Tylko i wyłącznie dlatego, że ukazuje się w języku gruzińskim. Carscy cenzorzy mniej rygorystycznie traktują publikacje w nierosyjskich językach, których często nie rozumieją.
Działalność konspiracyjna nie uchodzi jednak uwadze władz seminarium. Soso znajduje się na celowniku przełożonych jako element krnąbrny. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku jego nazwisko trafia oficjalnie na listę najnieposłuszniejszych uczniów. W aktach odnotowano przy nim zarzuty. Wychowanek pierwszy, Dżugaszwili, czyta zakazane książki, wydaje nielegalną gazetkę. To dowody na to, że przełożeni zdołali przechwycić część jego konspiracyjnych materiałów lub doniósł ktoś ze współuczniów na niego. Mimo tych oskarżeń Soso wciąż nie jest od razu wydalony. Brakuje twardych dowodów na jego działalność rewolucyjną. A poza tym formalnie ma niezłe wyniki w nauce. Władze seminarium wolą mieć go na oku wewnątrz niż wypuszczać na zewnątrz. On sam jest już jednak myślami poza murami szkoły. W ciągu tych lat przeszedł on ogromną przemianę z cichego, religijnego chłopca przeistoczył się w zbuntowanego młodzieńca o gorącym, rewolucyjnym temperamencie. Jego koledzy zauważają, że stał się poważniejszy, bardziej zamyślony. Już nie pszoci dla żartu. Nie wygłupia się na przerwach. Woli rozmawiać o książkach albo dzielić się nowinkami zasłyszanymi od robotników. Jest niskiego wzrostu i ma drobną budowę, ale w jego oczach pali się żar determinacji. Ciężkie doświadczenia zahartowały go. Chłopak, który w dzieciństwie był bity i wyśmiewany, teraz emanuje twardością i pewnością siebie. Przyjął imię Koba i stara się postępować jak jego literacki idol. Być nieugięty, sprytny i odważny. Jak wyglądały wtedy też jego relacje rodzinne? Również one ulegają pewnej zmianie w tym okresie. Ojciec jest już dawno poza jego życiem. Krążyły słuchy, że Beso zmarł gdzieś w nędzy. Choć według innych relacji żył jeszcze kilka lat, włócząc się po tyfliskich przedmieściach. Dla Soso jednak ojciec właściwie nie istnieje. Jeśli cokolwiek wyniósł z tej relacji, to niechęć do ludzi pokroju Besariona, czyli pijaków i tyranów, znęcających się nad słabszymi. Matka Keke pozostała w Gori. Starzeje się w samotności, ale wciąż myśli o synu. Soso listownie zapewnia ją, że pilnie się uczy i wszystko u niego w porządku. Keke nie ma pojęcia, że jej syn porzucił myśl o byciu księdzem. Nadal widzi w nim tego pobożnego chłopca, którego posłała do seminarium. Co roku z utęsknieniem czeka, aż przyjedzie do domu na wakacje. Rzeczywiście Soso odwiedza matkę w Gori w przerwach letnich.
Przywozi jej wtedy drobne pieniądze, całuje po rękach i uspokaja, że nauka idzie dobrze. Jednak między wierszami Keke dostrzega, że syn trochę się zmienił. Wydaje się bardziej milczący, poważny, czasem roztargniony. Być może to skutek przemęczenia nauką. Seminarium słynie ze surowości, więc matka obawia się o zdrowie Soso. Gdy jesienią tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku wraca on do Tyflisu, Keke modli się za niego każdego dnia, nie wiedząc, że jej modlitwy niewiele już dla niego znaczą. Pod koniec tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku Iosif Dżugaszwili ma dwadzieścia lat. Za nim dekada burzliwego dojrzewania. Od beztroskich zabaw w Gori przez traumatyczne przeżycia rodzinne i rygory seminaryjnej edukacji, aż po odkrycie idei, które nadały jego życiu nowy kierunek. W oczach otoczenia stał się kimś innym niż ten chłopiec, którego Keke posłała do szkoły w sutanie. Zamiast duchownego wyrasta buntownik i rewolucjonista. W seminarium coraz trudniej mu ugodzić podwójną rolę, formalnie kształcącego się człowieka na księdza, a faktycznie spiskującego przeciw carskiej władzy i cerkiewnym autorytetom. Jest jak wulkan tuż przed erupcją. Władze szkoły nie chcą dłużej tolerować jego wybryków i postawy politycznie podejrzanej. Grunt pali mu się pod nogami. Sam Soso czuje, że niebawem będzie musiał dokonać wyboru. Albo do końca udawać potulnego seminarzystę i zdradzić własne ideały, albo rzucić sutanę, której w sumie jeszcze oficjalnie nie założył, i w pełni poświęcić się rewolucyjnej działalności. No i tutaj historia potoczy się już dość szybko. Na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku młody Dżugaszwili zerwie definitywnie z seminarium. Według oficjalnych dokumentów po prostu nie stawi się na egzaminie końcowym, za co zostanie skreślony z listy uczniów. Plotka głosi, że sam sprowokuje swoje wydalenie, tłukąc demonstracyjnie szybę w oknie seminarium. No ale to tylko legenda. Faktem jest, że seminarium duchowne w Tyflisie nie zdoła uczynić z niego księdza, jak marzyła jego matka. Zamiast tego ten okres ukształtował naszego przyszłego dyktatora jako zapalczywego działacza podziemia. I u progu dorosłości przyszły Józef Stalin opuszcza mury szkoły nie jako duchowny z krzyżem na piersi, lecz jako zaprzysięgły rewolucjonista z konspiracyjnymi pseudonimami w kieszeni. Przed nim zaczyna się nowy rozdział życia, w którym wykorzysta zawziętość, spryt i bezwzględność wykształconą w młodości.
A w sumie tutaj możemy postawić kropkę nad i, bo następne lata jego życia między dwudziestką a trzydziestką omówimy w kolejnym odcinku podcastu. Ja z góry Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Proszę Was o łapki w górę, komentarz, na każdy odpowiem i miłego dnia bądź miłej nocy. Pozdrawiam ślicznie.